Czujesz się czasami niezmotywowany lub brakuje ci determinacji i siły do działania? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego pomimo odczuwania przyjemności z realizacji swoich celów, często nie możesz zacząć działać? Okazuje się, że cząsteczka dopaminy, która zawsze uważana była za odpowiedzialną za przyjemność związaną z nagrodami, takimi jak jedzenie i seks, jest w rzeczywistości bardziej zaangażowana w motywację i dążenie do celu. Klasyczny eksperyment z udziałem dwóch szczurów wykazał i potwierdził to zjawisko. Jeden szczur został pozbawiony dopaminy, natomiast drugi miał normalny poziom. Następnie szczurom dano możliwość naciśnięcia dźwigni podajnika jedzenia. Okazało się, że szczur z dopaminą pracował, aby zdobyć nagrodę. Choć oznaczało to tylko przemieszczenie się o długość szczura do dźwigni. Podczas gdy szczur bez dopaminy nie miał motywacji, aby przejść tych kilkanaście centymetrów, by zdobyć nagrodę. Dopamina jest tym, co tak naprawdę napędza motywację i pragnienie poszukiwania nagród, których obecnie nie posiadamy. To właśnie dopamina napędziła ewolucję naszego gatunku do poszukiwania rzeczy poza granicami naszej skóry. Dopamina tak naprawdę nie odpowiada za odczuwanie radości z oddawania się różnym przyjemnym czynnościom. Chodzi tu bardziej o oczekiwanie przyjemności. Problem z ciągłym dogadzaniem sobie poprzez scrollowanie mediów społecznościowych, granie w gry wideo lub cokolwiek innego, do punktu, kiedy przestają one wywoływać motywację i pragnienie, polega na tym, że staje się to systemem narkotycznym, opioidowym. Kończysz z uczuciem zdemotywowania. A te aktywności przestają działać na układ odczuwania przyjemności. Tak więc tracisz powody, aby dążyć do czegokolwiek. Przyjemność, niepoprzedzona wcześniejszą koniecznością dążenia do niej, jest dla nas jako jednostek i grup straszna. Więc co możemy z tym zrobić? Po pierwsze, ważne jest, aby zrozumieć, jak działa dopamina w naszych mózgach. Gdy już to zrozumiemy, możemy nad tym pracować. Rozwiązaniem jest zrównoważenie odczuwania bólu i przyjemności. Jeśli stale pozwalasz sobie na coś, zrób sobie od tego przerwę. Poczekaj, aż znów stanie się to interesujące, a następnie pozwól sobie na to ponownie. Przyjemność będzie jeszcze większa, gdy będzie opóźniona w czasie. Najważniejsza informacja do zabrania z dzisiejszego filmu. Pamiętaj, że dopamina nie jest nagrodą samą w sobie. To dążenie do nagrody. Spróbuj zbalansować rzeczy nieprzyjemne i przyjemności, a zobaczysz, że powróci motywacja do dążenia do różnych rzeczy i znowu dostarczą ci one przyjemności.